Witajcie, nazywam się Jan Rösler i pokażę Wam dzisiaj, jak szybko i łatwo zainstalować S M A Power Plus Solution dla uzyskania maksymalnych uzysków energii nawet przy częściowym zacienieniu lub różnym ustawieniu modułów, na przykład na dachach wielospadowych. Tutaj widzimy poszczególne komponenty S M A Power Plus Solution. Do samego montażu jest potrzebny wyłącznie zwyczajny śrubokręt. T S cztery R. Platforma T S cztery R jest dostępna z różnymi osłonami z wbudowaną elektroniką mocy. Usterki w poszczególnych modułach, na przykład wskutek zabrudzenia, są sygnalizowane i można je bardzo szybko usunąć. Funkcja wyłączenia umożliwia wyłączenie instalacji fotowoltaicznej na poziomie modułów. Funkcja optymalizacji pozwala na zwiększenie mocy instalacji również przy częściowym zacienieniu lub różnym ustawieniu modułów. Funkcja ta umożliwia również wyłączenie instalacji na poziomie modułów. Gateway to antena do komponentów T S cztery R. Umożliwia bezprzewodową komunikację maksymalnie stu dwudziestu wyposażonych w nią modułów. Jednostka komunikacyjna Cloud Connect Advanced łączy komponenty T S cztery R za pomocą sieci W LAN lub Ethernet z naszym Sunny Portal. Pokażę Wam teraz, jak montuje się komponenty T S cztery R na module. R to skrót od Retrofit i nadaje się do montażu we wszystkich popularnych standardowych modułach. Komponent T S cztery R wsunąć w górny narożnik modułu fotowoltaicznego i połączyć go z przyłączami D C. Teraz instalujemy Gateway, która jest połączona bezprzewodowo z komponentami T S cztery R. Śrubę mocującą z lewej strony na górze Gateway można przykręcić śrubokrętem. Kabel R S cztery osiem pięć łączy Gateway z modułem komunikacyjnym Cloud Connect Advanced. Przygotowałem tu przewód. Zamontuję go przez przepust kablowy na złączce wtykowej. Bardzo ważne jest prawidłowe zamknięcie przepustu, aby całość była wodoszczelna. Antena ma zasięg bezprzewodowy do piętnastu metrów. Aby zapewnić optymalny zasięg, trzeba wybrać odpowiedni moduł na dachu. Na zakończenie instalacji przykręcamy z powrotem pokrywę.
Teraz pozostaje już tylko zamontowanie jednostki komunikacyjnej Cloud Connect Advanced na standardowej szynie D I N. Na koniec mocujemy Cloud Connect Advanced na szynie D I N. Podłączamy zasilanie i podłączamy przewód komunikacyjny R S cztery osiem pięć do Gateway. W tym momencie instalacja jest zakończona. Teraz w celu połączenia z internetem wybieramy wersję bezprzewodową lub przewodową za pomocą sieci Ethernet. Pokazałem Wam dzisiaj montaż elektryczny S M A Power Plus Solution. Następnym etapem, który Wam zaprezentuję, jest uruchomienie komponentów T S cztery R. Jest do tego potrzebna aplikacja Tiingo Energy, która umożliwia identyfikację komponentów T S cztery R na dachu. Następnie można zarejestrować całą instalację fotowoltaiczną w Sunny Portal. Dzisiaj nauczyliście się, jak zainstalować S M A Power Plus Solution. Nazywam się Jan Rüssler z S M A Günther Kramer Academy i zapraszam na następne filmy.